Hello, amigo, my name is Kacper. Today is I'm working on my new video. Jestem live. Hello, my name is Kacper. Okej, dobra. Najważniejsze, że nie jest jakiegoś takiego dziwnego, niepotrzebnego szumu. Dzisiaj dokończamy film. Ten, wiecie, film, co robiliśmy na poprzednim live'ie. No. I tak to wygląda. No to co? Bierzemy się od razu do pracy. I najpewniej dzisiaj będzie zapowiedź tylko tego filmu, a jutro już wleci o jakiejś 13. Więc bądźcie przygotowani. Oczywiście odpalamy nasz projekt 11. Tak, wiem, że mam za mało ten danych czy coś. Okej, mamy nasz genialny projekt. Ty, strasznie. Gdzie to jest? O, zobaczcie, to jest straszne, bo to mi tak teraz skróciło ten film, ale chyba sobie na przykład w to kliknę. Ja bym tutaj chciał dać takie wstrząsy jakieś fajne, tylko to właśnie nie wiem. O, efekt. Tak, to było tak. Nie kliknąłem Alt F4. Tak to wygląda, no, normalnie. Driving in my car, I love. Kto wie, do czego to jest nawiązanie? Nie, ten.
Patryk, mam nadzieję, że nie robisz jakichś live'ów czy coś tam.